Dbamy o majątek narodowy, polską energetykę i czystość środowiska. Wspieramy budowę autostrady A4 i inne inwestycje. Walczymy o bezpłatną i sprawną służbę zdrowia. Jesteśmy przedsiębiorcami. Rolnictwo to nasza specjalność. Współtworzymy kulturę i oświatę. Wspieramy sport, ten lokalny i ten najwyższej klasy. Są wśród nas mistrzowie. Skutecznie działamy w samorządach wszystkich szczebli. PSL. Skuteczni na każdym polu.
Skutecznie i rozsądnie działamy w rządzie, samorządach i wielu innych dziedzinach życia. Oddaj na nas swój głos, a pomnożysz jego siłę i pomożesz Podkarpaciu.